Witajcie, tutaj Sylwia i Budżet w kopertach. Dzisiaj tak twarzą w twarz. Dawno mnie nie było twarzą w twarz, ostatnio w Norwegii, no, ale przyzwyczaiłam się już do tego, że pokazuję się na widok publiczny. W tle mój bałagan rękodzielniczy, ale to jest akurat miejsce takie, w którym mi się najlepiej nagrywa. Dzisiaj koszty odchudzania, a oszczędności. Cóż, są ogromne. <laughs> Ciężko mi powiedzieć, czy można zaoszczędzić. Można zaoszczędzić. Można zaoszczędzić na kupowaniu produktów spożywczych, bo przede wszystkim przy diecie chodzi o zakup produktów spożywczych. Dieta, jakakolwiek dieta, dobrze rozpisana dieta, koszty tej diety, którą wy stosujecie, nie są dużo wyższe, czy nawet mogą być tańsze od tego, co kupujecie na co dzień, tak? Kupujecie po prostu inne składniki, innej jakości, lepszej jakości. Ja staram się przynajmniej kupować produkty dobrej jakości, na które mnie stać, najlepszej jakości, jaką mnie stać. I koszty, tak jak porównuję, jak nie byłam na żadnych dietach, bo jestem w tej chwili na diecie niskowęglowodanowej, podchodzącej pod ketogeniczną. To jest dla mnie najbardziej optymalna dieta dla mojego stanu zdrowia i zdrowia mojego męża. To jest dieta, która dla nas jest dietą najlepszą, która pozytywnie wpływa na nasz stan zdrowia i nasze wyniki. O tak. Przy tej diecie, no widzicie, ja jestem osobą dużą, mój mąż jest jeszcze osobą większą, ale przy tej diecie nasze wyniki, nasz stan zdrowia jest po prostu lepszy, a odchudzanie i zmniejszenie wagi jest efektem ubocznym. W tym momencie nam zależy nie na odchudzaniu, a na naszym stanie zdrowia i poprawieniu naszych wyników, parametrów naszych wyników krwi, tak? Więc na tym nam najbardziej zależy. W tle gdzieś tam wiruje pralka, więc możecie ją słyszeć. I teraz tak. Koszty wyżywienia, stosując dietę, nie są dużo wyższe. Nie są dużo wyższe, są porównywalne, ponieważ kupujecie po prostu inne produkty spożywcze, nie zawsze drogie, nie zawsze po prostu kupujecie inne produkty, tak? Nie kupujecie mąki, kaszy, przynajmniej ja nie kupuję tego typu produktów, które są produktami tanimi, tak? Ziemniaki, kasza, ryż, mąka, makaron. To są produkty, które są produktami tanimi, ale mi ich nie wolno spożywać, ponieważ są zbyt mocno naładowane węglowodanami. Ale za to ja kupuję większe ilości białka, jaj, większe ilości nabiału, większe ilości warzyw, większe ilości mięsa.
Owszem, to jest drogie, ale ja tego jem mniej niż jadłam, stosując dietę tak zwaną tradycyjną. Więc tutaj to zupełnie inaczej wygląda, więc koszty, no, nie wiem, zakupu mięsa są wyższe, tak? Ale ja tego mięsa zjem mniej o połowę niż jadłabym tradycyjnie, więc te koszty mi się wyrównują. Nawet jak patrzę na swoje koszty utrzymania, tak, czy wyżywienia w przeciągu tam, nie wiem, roku, 2 lat, tak, tak jak prowadzę budżet, to on się praktycznie nie zmienia, pomimo tego, że zmieniłam dietę na inną, ale te koszty zostały na mniej więcej podobnym poziomie. Więc tutaj koszty diety jako diety są kosztami, czy zakupu produktów spożywczych, tak, są kosztami, które są kosztami porównywalnymi, czy stosowaliście dietę, czy nie stosowaliście tej diety. Inna rzecz ma się, jeżeli chodzi o odchudzanie, to czy korzystacie z siłowni. Kary na siłowni, jeżeli chodzicie na tą siłownię, zakup biletów, basen, czy inne aktywności fizyczne, za które wy musicie płacić. Przy czym nie musicie za te rzeczy płacić, tak? Są siłownie na otwartej przestrzeni. Wiele gmin, wiele miast ma takie ogródki, takie siłownie na wolnym powietrzu i możecie spokojnie z takiej możliwości skorzystać. Ja mam w domu, to też był zakup już dawno, dawno temu, rowerek stacjonarny czy Orbitrek, tak? I też sobie na tym ćwiczę. Internet, YouTube, wiele kanałów ma w swojej ofercie ćwiczenia, które są dostępne za darmo. Wystarczy po prostu tylko odpowiednia ilość przestrzeni w waszym mieszkaniu i możecie ćwiczyć bez chodzenia na siłownię. No wiadomo, ciężarów w domu też niekoniecznie, chociaż znalazłam kanał pana, który pokazuje, jak ćwiczyć w domu z ciężarami, korzystając na przykład z butelki z wodą i obciążeniem po prostu w zależności od tego, na jakim etapie sprawności jesteście i na jakich obciążeniach pracujecie, możecie sobie tą wagę tego ciężaru, jaką jest butelka z wodą, regulować, tak? Czy na przykład nasypiecie kaszy, czy nasypiecie piasku, w zależności od tego, co tam nasypiecie, ile tego wlejecie, macie odpowiedni ciężar i też możecie ćwiczyć w domu z ciężarami. Tak, czy trening cardio, tak zwany cardio, czy jakiś tam inny, możecie ćwiczyć w domu, wcale nie musicie płacić za siłownię. Możecie skorzystać, nie wiem, z jednej, dwóch wizyt, które będą wizytami tanimi, żeby na przykład, nie wiem, trener Wam pokazał, jak to robić, ale potem możecie ćwiczyć i przenieść pewne ćwiczenia do domu. Czy na przykład jazda na rowerze stacjonarnym, czy jakimkolwiek innym. Wystarczy mata, internet, dostęp do internetu i możecie ćwiczyć w domu, więc za te rzeczy nie musicie płacić. To, jak skomponować dietę, jak korzystać z posiłków i tak dalej. Owszem, wizyta u dietetyka. <laughs> No, ciekawy temat. Moje doświadczenia i doświadczenia moich kolegów z wizytami u dietetyków są różne i najczęściej złe. Że dieta, którą proponował dietetyk, nie była odpowiednio dobrana do stanu metabolicznego i stanu zdrowia danego pacjenta. Ja też tak miałam. Wizyta u dietetyka to jest minimum koszt około 250 zł. I dieta nie jest adekwatna do waszego stanu zdrowia. Przynajmniej ja tak miałam. Moja koleżanka jedna, druga, trzecia też tak miała, że dieta, którą dostawała od dietetyka, nie była odpowiednia dla nich. I często jest też tak, że osoby korzystające z wizyt u dietetyka dostają, wiecie, dietę, no i stosują tą dietę ściśle, toćka w toćkę to, co jest na tej diecie, i się okazuje, że jak dostały dietę odchudzającą, one zamiast chudnąć zaczęły tyć. I dietetyk wam powie, że nie stosowaliście się do tego, co tam jest, tak? Dieta po prostu była nieodpowiednio dobrana do danej osoby, do jej stylu życia, do jej potrzeb. Więc no właśnie. I tyle w temacie. Tutaj też to, jak dobierać potrawy, jakie potrawy, też znajdziecie w internecie całkowicie za darmo i to działa. Przynajmniej u mnie działa i ja w ten sposób funkcjonuję już od jakiegoś czasu. Jak widzicie, jestem osobą dużą, bo jestem osobą dużą. Od zawsze byłam osobą dużą, ale w pewnym momencie ładnych dobrych kilka lat temu, ponad 10 lat temu, schudłam ponad 50 kg. Był taki moment, że schudłam ponad 50 kg, stosując dietę niskowęglowodanową. Już wtedy stosowałam dietę niskowęglowodanową, mój stan zdrowia był ok. Jeszcze wtedy nie chorowałam metabolicznie, więc to była inna sprawa. Ale koszty, które poniosłam po tym, jak schudłam, bo to też temat, który się pomija. Bo wiecie, jak zaczynacie wchodzić w jakiekolwiek diety, najczęściej odchudzające, bo o to najczęściej chodzi, koszty diety odchudzającej, o tak? Czyli dobra, zapłacicie za tego dietetyka, zapłacicie coś, kupujecie produkty, no wydajecie mniej więcej tyle, ile wydawaliście, więc nie ponosicie kosztów. Siłownia, korzystacie, nie korzystacie, ćwiczenia i tak dalej, wasza sprawność ruchowa wzrasta i tak dalej. Spoko. Ale co dalej? Ubrania, schudliście 5 kilogramów, ubrania tego nie odczuwają, troszeczkę odczuwają. Nie wyglądacie, ubierając swoje stare ubrania, nie wyglądacie, jakbyście byli, jakby wasze ubrania wisiały na wieszakach. Ale jak już schudniecie ponad 5 kilogramów, 10, 15, ja schudłam 50. Nagle się okazało, że wszystkie moje ubrania są do wymiany. Wszystkie.
Jedyne rzeczy, które mogły po tak dużym spadku wagi, które mogły zostać, to były buty i skarpetki. To były jedyne ubrania, które nam nie pasowały po schudnięciu 50 kilogramów. Bielizna, koszulki, bluzki, spódnice, kurtki, wszystko było do wymiany. Owszem, nie dzieje się to od razu, ale to nie od razu zaczyna działać po około 3 miesiącach. Czyli tak, przez takie 3 miesiące wy nie musicie wymieniać swojej szafy, ale po 3 miesiącach intensywnego odchudzania, przy czym nie są to, wiecie, takie gwałtowne spadki, żeby przyszedł efekt jojo, o tak, wy musicie wymienić całą garderobę. Całą szafę. I to w zależności od tego, jakie wy macie potrzeby, żeby mieć i posiadać ilość ubrań, jaką wy potrzebujecie, to są takie koszty, tak? Czyli no, koszty są ogromne. Wymiana całej szafy to są ogromne koszty. I ja nie mówię tutaj, że wiecie, bo na początku wymieniacie jedną koszulkę, jedne spodnie, jedną bluzkę, tak? Czy nagle się okazuje, że zaczęliście chudnąć na okresie takim jesienno-zimowym i nagle musicie wymienić kurtkę, gdzie koszty kurtki to jest około 200 zł. Możecie kupić taniej, ale też dla osób, które są osobami wysokimi i dużymi, to jest ciężkie. Więc tutaj o takich kosztach to się nie mówi. O kosztach wymiany <laughs> garderoby, słuchajcie, nikt nie mówi. Wszyscy przy odchudzaniu i przy stosowaniu diet mówią o kosztach diety i o kosztach treningów. I to wszystko. I kosztach jedzenia. Ale o tym, że musicie wymienić całą garderobę, to już niekoniecznie. Ja choruję metabolicznie i niestety mój wygląd jest jaki jest, ale mój stan zdrowia jest ok. Już teraz jest ok. A schudnięcie przyjdzie z czasem. <laughs> O tak, to tyle w temacie. Zatem, po pierwsze, dieta nie musi Was kosztować. Siłownia i ćwiczenia fizyczne i wasza aktywność fizyczna nie musi Was kosztować. Wymiana szafy po tym, jak już zrzucicie zbędne kilogramy, będzie Was kosztować. Takie jest moje podsumowanie, jeżeli chodzi o koszty odchudzania, bo na tym Wam, przypuszczam, zależało. To na tyle. Cześć, trzymajcie się ciepło.